Pierwszego sierpnia pobudka była i znaczy łącznik przyszedł i dalej się przekazywało. W związku z tym, że ja mieszkałem na wsi, to różni ludzie różne te obuwia, odzież mieli, więc się po zamożnych gospodarzach niemieckich chodziło i rekwirowało się po prostu. Z tym, żeśmy już byli, że tak rzeknę, ujawnieni, bo z bronią się chodziło. Potem okazuje się, ta burza, ja byłem koło Góry Kalwarii, odwołana została, w związku z tym, co się ujawnili, to musieli iść do lasu. I proszę pani, ja byłem w tym dużym zgrupowaniu Jodła. To jest Góra Świętokrzyskie, bo to Góra Kalwarii to jest niedaleko, już powiedzmy, tym zasięgiem. No, się było, proszę panią, do końca sierpnia i potem był rozkaz na Warszawę. Z tym, że nas było chyba około siedmiu tysięcy, to było duże zgrupowanie. I ono zostało potem zmobilizowane i odwołane. Tak się zakończyło ból. Z tym, że powiedzmy wyszło się w listopadzie już do cywila, no bo warunki wojenne. Zresztą każdy widział, co się dzieje, przepraszam. Rosjanie stoją na, na Wiśle i nic nie robią, tak? To jest ta tragedia. A w związku z tym, że ja byłem wysiedlony z Pomorza, to wróciłem na swoje miejsce i miałem to szczęście, bo ci koledzy miejscowi, którzy zostali, to albo poszli do więzienia, znaczy wszyscy poszli do więzienia. Jedni wyszli wcześniej, bo w sierpniu czterdziestego piątego roku była amnestia.
A kto ich tam do więzienia e, posłał?
No jak to, kto władzę, no proszę panią. To było U B, z tym, że oficerowie byli rosyjscy, a, a tutaj a społeczność, proszę panią, no nie bardzo tak była uświadomiona. Ja nie mówię o całości, tak? No wie pani, piękne hasła, piękne to obiecanki, awans społeczny ludziom, którzy trochę i pisać słabo było i to wszystko. Nie, ja proszę panią sam ze swojej drużyny miałem takiego kolegę, który do milicji się zgłosił. Jak się zorientował, to tam po roku czy dwóch wyszedł. Ale zapisał się do Zbowidu i potem chciał do Akowców się zapisać, a tam my patrzymy, a on ma rentę, jako emeryturę, jako utrwalacz władzy ludowej.
Taka tragedia, no tragedia.
Takie były historie.
A to był prosty człowiek i pamiętam jak dzisiaj, jak była mobilizacja, ale inteligentny chłopak, to mówi, on mówi co, bo tutaj na Rosjan to mówiono w tym zaborze Moskale. Co ty Moskalom wierzysz?
Tak. Tak, tak.
A ja mówię, przecież Mikołajczyk pojechał do Londynu, do Moskwy, to Moskalom? Mój pseudonim był Jurand. Jurand, ty wierzysz? Ja mówię, tak.
Pana pseudonim?
To tak. Ja potem, proszę pani, a potem się studia robiłem, sobie samodzielnie się jakoś tak się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Deszcz, jesienny deszcz, smutne pieśni mrok, moknął na nim. Ja jadę, ja jadę, ja. I Gosia. Dobra, kto jedzie na kopę o dwudziestej siódmej uroczystości?
Kiedy drogą szła piechota, to z uśmiechem swym Dorota otworzyła świeżej wrota, w pierwszej czwórce poszła w świat. I jak stoi gdzieś żołnierskiej, starodawnej tej piosence, to dziewczęce swoje serce barwi koni dała nam. Bo Dorota roześmiana, to dla wszystkich jasny wzrok. Przed Dorotą rozkochaną, wiara daje równy krok. Przed Dorotą, przed Dorotą, patrzę się na prawo masz, a dziewczynie ręką koką, ty pobożny za nią stać.
Uwaga, całość, lewo, za mną marsz!
By ojczyźnie służyć krwią, od pomnika króla Jana idzie nasza wiara szara, śpiewa wielkość, śpiewa znana, o Dorocie piosenkę swą. Bo Dorota roześmiana, a dla wszystkich jasny wzrok. Przed Dorotą rozkochaną, wiara daje równy krok. Przed Dorotą, przed Dorotą.
Hmm.